Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsu i dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować modyfikacje do najnowszej wersji Terrarii. Na początek musimy wejść w folder z Terrarią. Domyślnie powinno się znajdować mniej więcej na tej ścieżce, która teraz wam się tutaj pojawia, ale żeby uniknąć problemów, najprościej będzie, żebyście weszli w waszego Steama, następnie w bibliotekę, później szukacie na waszej liście gier Terrarii, klikacie prawym, wchodzicie we właściwości, później wchodzicie w zakładkę pliki lokalne i przeglądaj pliki lokalne. I jak widzicie, ta ścieżka zgadza się z tą, która jest na dole. Możecie się bawić we wchodzenie, ale ja uważam, że przez Steama jest najprościej wejść. No i co dalej? Teraz minimalizujecie to, ponieważ to będzie nam potrzebne, ale dopiero później. Steam mi już nie będzie potrzebny. No i następnie musicie wejść w link podany w opisie. Teraz scrollujemy w dół aż do download i tutaj powinien być link do pobrania najnowszego tModLoadera. Ja mam Windowsa, więc pobieram. No i proszę bardzo, teraz właśnie tModLoader powinien się zacząć pobierać. Jak już pobraliście tModLoader, najlepiej będzie, żebyście go sobie gdzieś wypakowali. Ja sobie go wypakuję na pulpit. No i proszę bardzo, to już mogę zamknąć, to zminimalizuję. I tutaj mam folder mody. I teraz musimy wejść w folder, którym zajmowaliśmy się wcześniej, czyli folder z Terrarią. I te dwie rzeczy będą nam potrzebne. Teraz chcemy, żebyśmy mieli i oryginalną terrarię czystą, i też chcemy mieć terrarię zmodowaną. Dlatego najlepiej jest po prostu zmienić nazwę tego oto pliku na przykład mody. W ten sposób nam się to nie pomyli i nie zastąpi i będziemy mogli mieć i oryginalną terrarię, i tę zmodowaną. Teraz bierzemy wszystkie te pliki z tego folderu i przeciągamy do tego, w którym po prostu jest oryginalna Terraria. I proszę bardzo, to jest cała filozofia, już powinno wszystko śmigać. Jeśli nie chcemy za każdym razem wchodzić do tego folderu tutaj i się męczyć, to po prostu zrobimy sobie skrót na pulpicie, czyli prawy, wyślij do pulpit, utwórz skrót. W ten sposób mamy skrót do modów. No i to samo z czystą terrarią, wyślij do pulpit, utwórz skrót. No, żaden problem. Mamy skróty do Terrarii. No i możecie tak łatwo sobie odpalać wedle swojego wyboru. Teraz będziemy się zajmować tym, jak zainstalować wybrane przez nas modyfikacje. Ja już mam swoją listę, więc będę musiał coś do niej dodać. Więc tak, wchodzimy tutaj w wyszukiwarkę modyfikacji, która jest jeszcze w fazie beta, ale działa bardzo dobrze. I tutaj mamy całą listę modyfikacji do wyboru. Wybieramy sobie jakąś modyfikację, możemy też się czegoś o niej więcej dowiedzieć. I jak zdecydujemy się ją pobrać, no to klikamy tutaj, Download.
No i w tym momencie pobiera nam się modyfikacja, ale to jeszcze nie wszystko. Jak powrócimy, no to okazuje się, że Terraria informuje nas o tym, że mody, które teraz sobie pobraliśmy, jeszcze nie są włączone. Żeby je włączyć, tutaj wchodzimy sobie w zakładkę Mods w menu i tutaj mamy wszystkie mody. Szukamy moda, którego pobraliśmy sobie. Jest on tutaj, widzieliście, że właśnie takiego moda sobie pobrałem, ale niestety jest wyłączony. Żeby go włączyć, klikamy po prostu tutaj i następnie klikamy ten guziczek, przeładuj mody. W tym momencie Terraria sprawdzi nam, czy wszystko jest w porządku, czy żaden mod się nie gryzie. To trochę potrwa, bo już mam tutaj inne mody wybrane, dlatego pozwólcie, że zrobię cięcie. Jak widzicie, wszystko działa. Mod został tutaj włączony już na stałe, wszystko powinno działać. I do tego momentu, drogi użytkowniku, już pobrałeś sobie modyfikację i wszystko powinno Ci działać. Natomiast jeśli byłyby jakieś problemy z modyfikacjami, no to możecie je ręcznie pobrać tutaj z forum Terrarii. Możecie po prostu wpisać w wyszukiwarce mod, który Was interesuje. Tutaj wybrałem sobie dla przykładu Thorium Mod. Do tego musi mieć on znaczek, że jest na tModLoadera. No i możemy go sobie pobrać na przykład tutaj. Tutaj jest link do pobrania. No i jak już sobie pobierzemy, tutaj się włącza, pobierz, nie dziękuję, przejdź do pobrania. No i zacznie nam się pobierać Thorium Mod. Jak już się pobierze, no to tutaj wszystko, co jest nam potrzebne jest. Teraz musimy wejść w folder, w którym znajdują się wszystkie modyfikacje, które instalujemy, czyli wchodzimy w dokumenty, zazwyczaj jest to w dokumentach My Games, Terraria i w tym momencie wchodzimy w ModLoader, Mods i tutaj są wszystkie mody, które instalujemy. Dlatego jeśli wyszukiwarka modów wam nie działa, to możecie ręcznie pobrać sobie z forum i po prostu przerzucacie to tutaj. Ja nie będę przerzucał, bo nie chcę, żeby mi zastępowało. No i po tym, jak przerzucisz tutaj moda, którego chcesz zainstalować, to nie zapomnij wejść z powrotem i wykonać tutaj procedurę włączania, którą już pokazywałem. Jeszcze chciałem wam pokazać, jak przerzucić swoje postacie i światy z waszej starej Terrarii, czystej Terrarii, na tę zmodyfikowaną. Więc musimy wejść tak jak poprzednio w dokumenty, My Games, Terraria i tutaj w folderach Worlds i Players powinny znajdować się wasze światy i wasze postacie. Żeby one działały na waszej Terrarii na modach, no to po prostu musicie je skopiować do odpowiedniego folderu, czyli kopiujecie pliki, dwa pliki plus jeszcze ten folder, bo folder odpowiada za minimapkę, właściwie za wasze odkrycia na danych światach. Dlatego najlepiej jest po prostu wszystkie trzy od waszej postaci te pliki przekopiować. .plr, .plr back i tutaj folder. Ja sobie przekopiuję tylko dwie, bo chcę pokazać, że działa. I przekopiowujemy to do ModLoader, Players i tu. Jak widzicie, już wcześniej to zrobiłem, więc zastąpię. Jeśli chcecie przekopiować swoje światy, no to dokładnie tak samo. Tutaj mam na przykład drugi sezon Terrarii, .wld, .wld, .back. No i kopiuję to sobie i do ModLoader, Worlds i tutaj wklejam. No i powinno wszystko działać, czyli jak wchodzę do Terrarii, no to jest postać Mangetsu, a jeśli chodzi o światy, no to powinien być również drugi sezon, no 30 czerwca 2015. Ach, te wspomnienia. No i to by było wszystko, mam nadzieję, że poradnik wam pomógł, więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, do zobaczenia, no i cześć.